Witam was serdecznie w kolejnym multiplayerze. No i jedziemy, jedziemy oczywiście. Bez już względnych tutaj jakichś tam dodawań i tak dalej. Nadrabiamy rangę. Może nam się uda w końcu zmniejszyć ją. W ostatnim odcinku nie, nie szło mi jakoś mega, aczkolwiek no, biorąc pod uwagę, że tylko spadliśmy o tam siedemset rangi, to nie jest źle naprawdę. Biorąc pod uwagę, ile razy zlamiłem. Ale ostatni przejazd troszeczkę naprawił moje błędy, co myślę, że jest bardzo dobrym jakby takim wynikiem. Teraz jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Czy ten odcinek będzie lepszy? Dwa, dwa odcinki, nie, odcinek temu, dobrze mówię? Chyba tak. Szło mi naprawdę nieźle, ciągle drugie miejsce miałem. A teraz po prostu ten grind taki ciężki jest. Jeszcze na tej trasie nie będzie łatwo. Oczywiście nie mam nic do tej trasy. Jest całkiem spoko. Ale nie powiedziałbym, że jest najłatwiejsza, na jaką mógłbym trafić, więc... Zobaczymy. O, no nie, nie mogłem skręcić. Fuck, fuck. Widzieliście to. Kurde, ale lama ze mnie, Boże. Nie mogłem nic zrobić w tej sytuacji. Kompletnie. Chciałem skręcić, chciałem wlecieć, nic. Samochód mi nie dał, nie dał, nie dał tego zrobić. A czasami da się, no i tak... Hmm. Fuck me dosłownie, no. No to pierwszy, <laughs> pierwszy odcinek, pierwszy przejazd może tak w odcinku. Naprawdę, naprawdę mistrzowsko zacząłem, ale oglądajcie dalej, na pewno będzie lepiej. Zawsze, właśnie to mnie dziwi. Dużo osób nie ogląda do końca moich odcinków i to, to jest takie trochę zastanawiające. Powiem wam dlaczego. Naprawdę niezłe jaja się dzieją pod koniec odcinka, zazwyczaj jakieś śmieszne rzeczy się wydarzają. Ba, nawet jak, jakieś lepsze przejazdy mam właśnie pod koniec odcinka, bo jak nagrywam odcinek, to wierzcie bądź nie, z czasem nawet tego jednego odcinka <laughs> jadę coraz lepiej po prostu. Zazwyczaj oczywiście, nie zawsze, żeby tutaj nie było. Ale zazwyczaj tak jest, a wy tego nie oglądacie i prawdopodobnie, nie wiem, w połowie odcinka przerywacie oglądanie. Patrzycie, nie no, on w ogóle nie jedzie jakoś za super. Ale to pod koniec właśnie udaje mi się lepiej przejechać, więc polecam oglądać do końca. No i oczywiście zostawcie lajka, jeżeli wam się podobają odcinki. I jedziemy dalej. Dobra, na razie cztery dwieście to nie jest jakiś tam wielki problem. Zobaczymy, jak dalej oczywiście będzie.
Mówię, wszystko tak mi się wydaje, zależy u mnie przynajmniej od sukcesu, od tego, ilu graczy będę miał przeciwko sobie o, i jaka mapa. Jeżeli trasa jest ok, to ja cisnę jak zły. No teraz to gramy kurde w osiem osób. Fuck. To będzie ciężkie. Ale jeżeli na przykład tam będziemy mieli któreś miejsce, na przykład pierwsze, bądź drugie, bądź trzecie, to też więcej nam rangi wpadnie, bo będziemy procentowo jakby wyżej, więc jest całkiem spoko. Są jakieś tego plusy oczywiście. No ładuj się gro, ładuj. Ja tu odcinek nagrywam. No, widzicie od razu. Pykło. Chcę się skupić, wiecie, bo przydałoby się naprawdę trochę lepiej rozegrać. Czuję shockwave'y? Zobaczycie zaraz. Zaraz będzie shockwave w tyłek i koniec. <laughs> Albo jeszcze ktoś na mnie spadnie. Fuck, no nie obijajcie się tak. Panowie, trochę cywi- bądźcie cywilizowani. Właśnie, o tym mówiłem. No, <laughs> to jest przecież przewidywalne, jak cholera w, w tej grze, no. Tutaj nie można być, mieć dobrego, dobrej po- pozycji na samym początku, bo to jest po prostu masakra. Nie da rady tak wyżyć. Dobra, ja jestem za tym, żeby ich dogonić. Trochę nadrobić tych strat. O ile oczywiście dam radę. Bo niestety jest ciężko. Dobra, jestem szósty, nie jestem ostatni. Oh, fuck, po prostu tak zlamiłem. Hmm. Znaczy nie zlamiłem, ja, to nie moja wina, że ktoś dzisiaj wbił na mnie e, z shockwave'em, więc w sumie tutaj żadna moja wina nie jest. Moją winą jedyne jest to, że nie nadgoniłem aż tak. I tyle. No ale coś tam nadgoniłem, więc nie jest źle. Dobra, cztery czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Panowie i panie, musimy nadrobić to. Muszę się naprawdę mocno skupiać w tej grze, bo... Ale i tak mi skupienie nie pomoże przy shockwave'ach. Och. Naprawdę nie mam pomysłu.
Teraz w siódemkę jedziemy, więc będzie na pewno ciekawie. I tutaj też jest dużo możliwości wpierniczenia się komuś w tyłek na shockwave'ie, na shockwave'ie, tak więc jest spoko. Dobra, zostawiamy shockwave'a. Jestem ostatni, tak więc nikt mi teraz nie walnie w tyłek. Teraz ja będę się wbijał na shockwave'ie w nich. O ile się uda. O, kurde, myślałem, że nie, nie, nie wylecę stamtąd. A tam ich było naprawdę sporo. Okej, dobra, to nie był najlepszy zakręt, ale też nie był jakiś tragiczny. I teraz muszę zrobić tak, żeby nie wypaść. O tym... <laughs> No to jest po prostu story of my life. <laughs> Co bym nie założył, to i tak, i tak, kurde ten. Widzieliście, że chciałem cisnąć jeszcze wcześniej nawet zakręt, żeby troszkę, nawet spowolnić troszeczkę, ale nie wypaść. I wypadłem, więc mistrz lamienia pozdrawia. I patrzcie, ja robiłem trzysta sześćdziesiąt, nie on. Oczywiście cofnęło mi o kilometr, bo spoko, ale robiłem tą trzysta sześćdziesiąt, kurde, żeby go, e, żeby jego skraszować, a nie żeby mnie skraszowało. No przecież w życiu bym czegoś takiego nie robił, no. Boże, nie rozumiem tej gry. Proszę, pomóżcie mi. Daj, piszcie w komentarzach, błagam was, bo ja po prostu cholery już tu dostaję. Nie wiem kompletnie, na jakiej zasadzie działają knockdowny. Kompletnie nie wiem, tak jakby ktoś z dupy po prostu napisał, a będą knockdowny, a czy masz na to wpływ? Nie, żaden nie masz wpływu, żadnego nie masz wpływu. Po prostu albo ci się uda, albo nie. Kompletna głupota. No ale nic, dobra. Pozytywne myślenie. Włączamy i jedziemy dalej. Dobra. Skupienie. Może na tej trasie mi się coś uda ugrać. Mówię, jestem skupiony, więc dlatego nie gadam. Bo pora nadrobić naprawdę wyniki. A przynajmniej się starać je nadrobić. Fuck, ale mnie spowolniło.
Okej, trochę za wcześnie wyskoczyłem tam. Z tego mogłem, mogłem to zrobić później dużo. No ale już jak tak wyszło, to wyszło. Nie mam co tutaj się martwić o to. Kurde, jeszcze, jeszcze wpadł mi. No ale dobra, jest trzecie miejsce. Naprawdę nie jest źle, bo troszeczkę nam powinna ranga spaść. Tak więc jest spoko. Miejmy nadzieję, że dosyć sporo nam spadnie. No, nie sporo, ale okej. No, lepiej jest na pewno niż było wcześniej, więc jest git. Widzicie, muszę się skupiać naprawdę, bo wtedy, nie wiem, lepiej jeżdżę po prostu. Jak się nie skupiam, to jest tragedia, więc teraz postaram się mniej gadać i tylko informować o jakichś różnych rzeczach, które się dzieją. Hmm. No, startuj, gro, startuj. Dla filmu, szybko. No, znowu się posłali, widzicie jak ładnie. Fuck, mogłem się obrócić tutaj. Na pewno by mi pomogło. No myślałem, że się rozwalił, ale nie, to jakieś tam śmieci latały. Teraz to jedziemy dosyć wolno. Dobrze, że nie wypadłem, bo byłem na e, drifcie i problem jest taki, już mówiłem wam to wiele razy, że jak na drifcie się wpada w coś takiego, to jest słabo. Dobra, jestem drugi, nie ma problemu. Widzicie, muszę się skupić naprawdę. Ja wtedy lepiej gram po prostu. Teraz macie okazję to zobaczyć po prostu, że no trochę lepiej orientuję się, co robię, a nie jak ciągle nawijam, nawijam, co oczywiście robię dla was. Bo ja, ja jak jeżdżę sam, to nie nawijam w ścianę, więc, więc staram się z wami tutaj jakby trzymać kontakt przez cały odcinek, ale po prostu no jak się nie skupię mocno, to, to, to są tego efekty negatywne.
Dlatego pozwólcie mi, że do końca odcinka postaram się troszeczkę ograniczyć rozmowę. I dajcie znać w komentarzach, błagam was o to, ee, czy wam się podoba, jak mniej gadam, a bardziej się skupiam na przejazdach. No a jak, albo tak jak było wcześniej, czyli że okej, trochę gorzej jadę, ale macie więcej jakby kontaktu ze mną. Jeszcze zdążyłem się napić. Czemu ja zdechłem? Nie mam pojęcia. Niewidzialna ściana wita. Widzieliście, że mnie trochę odbiło i już leciałem po prostu jak pijany. Dobra, jestem piąty. Myślę, że nie jest źle. W porównaniu do tego, że no było nieciekawie, ale to nie jest naprawdę tragedia. O, dobra. No troszeczkę trzymamy się na tej randze na cztery tysiące, ale nie jest źle, naprawdę nie jest źle, powiem wam szczerze. Mówię, ale muszę się skupiać. I teraz będzie ostatni przejazd, więc w tym odcinku, tak więc mam nadzieję, że uda mi się coś wywalczyć ostatnim przejazdem. Mam taką nadzieję ogromną. Okej, dobra, jedziemy w piątkę, nie jest jeszcze tragicz- tragicznie, więc no... Hm. Skupienie oczywiście. Kurde, nie wiem, czy tutaj skakanie jest dobrym pomysłem, walę to.
No i co mówiłem wam, kurczę, jak się skupiam, to jest kompletnie inna gra. Myślę, że możecie docenić. Naprawdę, no jest, myślę, że jest kolosalna różnica, jeśli chodzi o to, jak jadę, jak się, jak jestem skupiony i nic nie mówię. Sorry jeszcze raz bardzo was za to, że nic nie mówiłem, ale po prostu tutaj musiałem się naprawdę skupić. I wróciliśmy do trzech tysięcy? Wróciliśmy. Jestem koksem po prostu. <laughs> I od razu lepiej mi się jeździło. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak wolicie, żeby wyglądały przejazdy. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Hej!